Budżet powiatu chrzanowskiego na dwa tysiące dwudziesty piąty rok uchwalony. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku sfinalizowane zostaną duże inwestycje powiatowe na łączną kwotę ponad sześćdziesięciu dwóch milionów złotych. Przebudowanych i rozbudowanych zostanie wiele dróg powiatowych. Realizowane będą liczne inwestycje w szkołach ponadpodstawowych prowadzonych przez powiat. Dzięki dotacji z powiatu chrzanowskiego szpital będzie mógł kupić kolejny ważny sprzęt medyczny. Samorząd powiatowy nie zapomina także o zabytkach. Dwa miliony złotych pochłonie modernizacja Pałacu Starzeńskich, gdzie mieści się Powiatowy Dom Pomocy Społecznej w Płazie. Ponadto powstanie następne boisko wielofunkcyjne, tym razem przy Zespole Szkół Techniczno-Usługowych w Trzebini. Przygotowana zostanie także dokumentacja projektowa na przebudowę wielu dróg powiatowych i ścieżek pieszo-rowerowych. Zaplanowano też budowę sygnalizacji świetlnej w ciągu ulicy Pogorskiej w rejonie skrzyżowania z ulicą Hechlaną w Chrzanowie.
Rada Powiatu Chrzanowskiego na ostatniej sesji podjęła decyzję o uchwaleniu budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Budżet, który jest z jednej strony zrównoważony, zoptymalizowany, ale także bardzo prorozwojowy. Wiele elementów, które zawarliśmy do realizacji w przyszłym roku, to są zadania inwestycyjne, które są oczekiwane przez lokalną społeczność od wielu, wielu lat. Główne elementy, które będą realizowane w przyszłym roku, będą opierać się na modernizacji i budowie infrastruktury drogowej, oświatowej i sportowej. W zakresie tylko infrastruktury drogowej wydatki wynoszą grubo ponad czterdzieści milionów złotych. Tutaj jednym z największych zadań jest realizowana już przebudowa ulicy Wodzińskiej, Sikorskiego oraz budowy łącznika do Orlenu. Realizujemy też zadania związane z udoskonaleniem infrastruktury drogowej w sołectwach. Takim dużym zadaniem jest długo oczekiwana przez społeczność sołectwa Gromiec przebudowa ulicy Nadwiślańskiej. Nie zapominamy oczywiście o budynkach oświatowych. Tutaj instalacje wodne, hydrantowe, kanalizacyjne przebudowywane będą w Zespole Szkół Technicznych Fablok oraz w pierwszym liceum w Chrzanowie. Nie zapominamy też o Libiążu. Tutaj powstanie nowoczesna aula szkolna za ponad półtora miliona złotych. Jeśli chodzi o infrastrukturę sportową, to długo wyczekiwane przez uczniów boisko przy Zespole Szkół Techniczno-Usługowych w Trzebini, wielofunkcyjne boisko, które będzie mogło dać radość tym uczniom z realizacji swojej pasji sportowej podczas zajęć sportowych w szkole, ale nie tylko, także poza nim. To są największe elementy, które są skupione i zapisane w tym budżecie, natomiast całość wydatków, które finalizowane będą w przyszłym roku, to ponad sześćdziesiąt milionów złotych.